Witam serdecznie wszystkich w drugim odcinku naszych internetowych rekolekcji Trudny Adwent. Tydzień temu zajmowaliśmy się postacią Abrahama. Jeśli ktoś nie widział odcinka, bardzo serdecznie zapraszam do nadrobienia zaległości. A dzisiaj chcemy przyjrzeć się drugiej osobie, która pochodzi ze Starego Testamentu, a jego imię rozpoczyna się na literę A jak Adwent, więc zapraszam do oglądania. Cztery wieczory, czterech bohaterów, cztery historie. Zapraszamy do uczestnictwa w internetowych rekolekcjach Trudny Adwent. Odcinek w każdą środę o godzinie siedemnastej na facebookowej stronie Parafii Ewangelickiej w Zielonej Górze. A jak Aaron. Moi drodzy, na samym początku już z imieniem naszego głównego bohatera mamy nieco mały problem. Dlatego, że rozpoczyna się ono na dwie samogłoski A. I tutaj mamy dwie szkoły, jeśli chodzi o wymowę jego imienia. Jedni twierdzą, że powinniśmy zaznaczyć dwie samogłoski, imię powinno brzmieć Aaron. Druga szkoła mówi o tym, by druga samogłoska po prostu była bezdźwięczna i wymieniać imię jako Aaron. Ja osobiście należę do tej drugiej grupy, więc będę mówił Aaron. Jeżeli ktoś e, zastanawia się, o którym Aaronie mówimy, to mówimy na pewno o tym, który pochodzi ze Starego Testamentu. Jeżeli chodzi o znaczenie imienia Aaron, to można powiedzieć, że już ze Starego Testamentu, z hebrajskiego języka, już widzimy, jaka będzie jego misja. Dlatego, że główne znaczenie jego imienia oznacza mówca. To on będzie mówcą, który między innymi będzie przemawiał na dworze faraona. Jego imię także można przetłumaczyć jako mieszkaniec gór, które oznacza o tym, że Aaron na końcu swojej drogi umiera na górze Hor. Aaron tak naprawdę jest starszym bratem Mojżesza. Różnica jest niewielka, bo wynosi zaledwie trzy lata. Ale mimo to, że są braćmi, nie do końca się znali. W Księdze Wyjścia znajdziemy historię, kiedy Aaron ma wyjść po Mojżesza na pustynię. Tam się spotykają i Mojżesz dostaje nieco duże polecenie od Boga. Ma iść do Egiptu i uwolnić lud izraelski z niewoli. Tutaj Mojżesz nieco się wymawia i mówi, że ma pewne problemy z wymową. Tekst hebrajski mówi nam, że tak dosłownie, że ma bardzo ciężki język. Bibliści twierdzą, że prawdopodobnie Mojżesz się jąkał. Dlatego Bóg zwraca się do Aarona i prosi go, by on był, w cudzysłowie oczywiście, ustami Mojżesza i by on przemawiał na dworze faraona. I tak się stało. Między innymi Aaron dokonuje tam cudu. Cudu, kiedy bierze swoją laskę, rzuca ją na ziemię i ona zamienia się w węża. Przemawia w imieniu Mojżesza, następnie dzieją się plagi egipskie i dochodzi do uwolnienia ludu izraelskiego. Jeśli chodzi o Aarona, moglibyśmy zrobić tutaj godzinny wykład historyczny. Wiemy o nim, że był między innymi arcykapłanem, Wiemy o nim także to, że odegrał bardzo wielką rolę w dziele uwolnienia ludu izraelskiego z niewoli egipskiej. Jednak pomimo tego nie będziemy robić tego wykładu całego, bo to nie jest przedmiotem naszych adwentowych rekolekcji. Ale chcemy zająć się dwoma wydarzeniami, które były dość trudne. Jak sama nazwa naszych rekolekcji mówi, trudny adwent, więc chcemy zająć się także trudnymi sytuacjami dwoma z życiu Aarona. Pierwsza dzieje się na początku, można powiedzieć, wędrówki ludu izraelskiego. Oto kiedy Mojżesz ma wstąpić na górę Synaj i odebrać dziesięcio, dziesięcioro przykazań. I tutaj wydarzyła się rzecz, która dla nas może być nieco zaskakująca. Lud izraelski dociera na pustynię Synaj, rozbija tam obóz, Mojżesz udaje się do Boga na górę. Mija czterdzieści dni, Mojżesz nie schodzi. I wtedy lud izraelski przychodzi do Aarona i prosi go o coś, co jest dla nas może już szokujące. Prosi go o to, by uczynił im bogów. By uczynił im bogów, dlatego że nie wiadomo, co stało się z Mojżeszem. Nie wiemy, czy on wróci. On nas prowadził, więc zrób nam teraz bogów, którzy nas będą prowadzić. I z Księgi Wyjścia widzimy tutaj, że e, tak naprawdę Aaron nawet z nimi nie dyskutuje. Nawet nie mówi, że mu się nie podoba ten pomysł, ale prosi ich, by zebrali swoje złoto z kolczyków, z tego wszystkiego, co mają, przynieśli mu. On z tego złota wylał czy ulepił, jakby to inaczej nie nazwać, złotego cielca. I ten złoty cielec stał się pewnym symbolem upadku Aarona. Dlatego, że po pierwsze nie zaprzeczył, nie powiedział ludowi nie, Mojżesz wróci, macie jednego Boga. A co więcej, Aaron później wziął, stworzył święto i sam oddał pokłon czy ofiarę temu cielcu. Dla nas może wydawać się to po prostu nie do pomyślenia. Jak to się stało, że Aaron, który widział cuda Boże, ten, który był na dworze Faraona, ten, który uczynił, znaczy Bóg oczywiście to uczynił, że z laski powstał wąż. Jak to się stało, że ten, który szedł przez pustynię, Bóg zsyłał mannę, sprawił, że skały tryskała woda. I teraz lud przychodzi do niego i mówi, zrób nam bożka? Dla nas, szczerze powiedziawszy, dla mnie przynajmniej jest to nie do pomyślenia. Jak Aaron mógł na to pozwolić? Ale niestety tak się stało. Między innymi poprzez presję ludzi. To nie był jego pomysł. To ludzie do niego przyszli. To jest trudny czas, trudny moment w życiu Aarona. Teraz chciałbym, byśmy się przyjrzeli drugiej sytuacji. Sytuacja, która ma miejsce o wiele, wiele później, bo prawie już kiedy lud izraelski dociera do ziemi obiecanej.
W pewnym momencie lud izraelski dociera na pustynię Sin i tam czują pragnienie. Nie mają wody, no jak to na pustyni. Przychodzą wtedy do Mojżesza i Arona i wjeżdżają im, ja bym powiedział w cudzysłowie, na ambicje. Pytają się, czy to był wasz pomysł, by nas tutaj wyprowadzić, byśmy szli tyle lat i teraz umarli z pragnienia, bo nie mamy wody? Mojżesz wtedy z Aaronem udali się do swoich namiotów. Mojżesz upadł na twarz i wtedy Bóg przemówił do niego i powiedział mu o swoim pomyśle. Idź do skały, zbierz lud izraelski, przemów do skały, a wtedy będzie tryskać woda. Mojżesz tak zrobił, wstał, zabrał Arona i poszli. Dotarli do skały. Tylko Mojżesz nie posłuchał Boga. Dlatego, że po pierwsze, zamiast przemówić do skały, wziął laskę i uderzył dwukrotnie w skałę. Tutaj y, nawiązuje to do pierwszego cudu, który y, wydarzył się też na początku wędrówki ludu izraelskiego, kiedy to właśnie Mojżesz wziął laskę i uderzył raz o skałę i wypłynęła woda. Mojżesz nie zaufał Panu Bogu, że wystarczy tylko przemówić do skały, by z niej tryskała, tylko wziął laskę i dwukrotnie uderzył. Następnie Mojżesz nie zaznaczył, że tego cudu dokonuje Pan Bóg, że to nie moc Mojżesza, nie Arona, ale to Pan Bóg sprawił, że z tej wody tryska woda, bo ona tryskała. Kiedy Pan Bóg to zobaczył, rozgniewał się. Rozgniewał się i powiedział, że Mojżesz i Aaron nie wejdą do ziemi obiecanej. Dla nas sytuacja może się wydawać trochę kuriozalna. Rozumiemy, dlaczego oberwało się Mojżeszowi, no bo to przecież on uderzył dwukrotnie w skałę. To on nawet nie zaznaczył, że cudu dokonał Bóg. Co więcej, czytamy nawet tam w tekście biblijnym, że Mojżesz podchodzi i, i tak, takie zdanie wypowiada, czy my nie możemy sprawić, by z tej skały wypłynęła woda? Ani słowa o Panu Bogu. Dlaczego obrywa się tutaj Aaronowi? Przecież on stał z boku. Moim zdaniem? Moim zdaniem, moi drodzy, dlatego, że był bezczynny. Po pierwsze, nie powstrzymał Mojżesza, by nie uderzył, czy pierwszy, czy drugi raz w skałę. A po drugie, sam Aaron nie zaznaczył, że cudu dokonał Pan Bóg. To są tylko dwie historie, które dzisiaj przytoczyłem. One mają dalszą swoją historię i można by też je opowiadać, ale ja bym chciał, żebyśmy się skupili tutaj tylko na Aaronie dzisiaj i byśmy popatrzyli na te dwie sytuacje. Dwie sytuacje, które były trudne jego w życiu i które poniekąd może i nam się mogą przytrafić. Tak jak mówiłem, chciałbym, by te rekolekcje były także dla nas refleksyjne, by to nie były jakieś wykłady, ale by także byśmy sobie zadali trudne pytania. W pierwszej historii, kiedy jest odlany cielec, Aaron ulega presji ludzi. Czy ty, droga siostro, drogi bracie, też tak nie masz? Czy my też czasami nie ulegamy presji ludzi i robimy coś, co byśmy normalnie nie zrobili? Może nie wiem, w pracy ludzie śmieją się z nas, że jesteśmy wierzący. Może nie wiem, nasi rodzice są ateistami i mówią, w co ty wierzysz? Nie wygłupiaj się. Często tak jest, moi drodzy. Myślę, że każdy z nas znajdzie jakąś sytuację, kiedy czuł się pod presją ludzi i zrobił coś, co nie chciał. I może tak być, że ktoś przychodzi do nas i mówi nam coś, co nie jest zgodne z naszym światopoglądem, z naszą wiarą, ale czujemy się tak przytłoczeni, że po prostu się gubimy, popadamy w, popadamy w błąd. Tutaj kolejna kwestia. Kolejna kwestia, którą widzę w Aaronie, że grzech sprawia kolejny grzech. Działa to niczym domino. Jak widzimy, po pierwsze do Aarona przychodzą ludzie. Aaron godzi się na to, by ulepić cielca. Ale następnie na cześć tego bożka mówi, że na drugi dzień będzie święto. On ustanowił to święto. A następnie sam Aaron przyszedł i złożył ofiarę przed tym bożkiem. I może w naszym życiu są takie rzeczy, są takie grzechy, które powoli sprawiają efekt domina. Że na początku, w cudzysłowie oczywiście, małe grzeszki, takie coś, co na pozór wydawałoby się nic złego, robią taki fundament pod coś, co jest już bardzo niszczące dla nas, niszczące także dla drugiego człowieka. Tak, moi drodzy, może jest. Zastanówmy się, czy nie ma tak, że właśnie poprzez te małe grzechy doprowadzamy do tych dużych. Trzecia sprawa, którą widzę także w tej historii, dotyczy ona bardziej może ludu, ale pokazuje także to, jak my się zachowujemy. Aaron nie prosi o coś małego, kiedy ma ulepić bożka. Prosi, by oddali swoje złoto, by oddali swoje kolczyki, czyli prawdopodobnie to, co mieli najcenniejszego w swoim życiu. Sam lud izraelski mówi do niego, by stworzył tego cielca, który będzie tym symbolem, który wyprowadził ich z niewoli egipskiej. Czyli inaczej, z tego złota najcenniejszego, co oni mieli, chcieli sobie uczynić coś, co będzie zastępować Pana Boga. Czy my, moi drodzy, nie mamy podobnie? Czy na tym świecie nie robimy sobie takich bożków? Nie zbieramy może majątku, robimy jakieś może, nie wiem, dobre cele, robimy jakieś, nie wiem, akcje charytatywne, tylko po to, żeby sobie narobić tutaj pewnego dobrego złota, tylko po to, by mieć nadzieję, że może to jakoś pomoże.
Nie, moi drodzy. Jedynie kto nam może pomóc, to Pan Bóg. Nie my sami. Nie nasze uczynki. Nie to, co gromadzimy tutaj na świecie. Nie miliony, które oddaliśmy na cele charytatywne. Ale to nasza wiara w jedynego Boga daje nam zbawienie. I czwarta rzecz, którą widzę w tej historii drugiej. W tej historii, kiedy to Aaron stał z boku, a Mojżesz nie posłuchał się Pana Boga, okazał swoją nieufność, niewiarę. To także, moi drodzy, pokazuje mi, że my jako chrześcijanie nie możemy być obojętni. Nie możemy stać gdzieś tam z boku i myśleć sobie, nas to nie dotyczy. To nie ja, to ktoś inny. A czasami tak jest. Że wiemy, że komuś dzieje się krzywda, że ktoś jest krzywdzony, że ktoś jest dyskryminowany. A my stwierdzamy, to nie nasza sprawa, to nie my, to ktoś inny. Chrześcijanin nie może być bierny. Chrześcijanin ma być czynny w miłości. I ta miłość właśnie ma iść w stronę bliźniego, bez względu, kim ten bliźni jest. Do tego powołuje nas wiara. I tej wiary może też zabrakło Aaronowi, by przeciwstawić się Mojżeszowi i powiedzieć: nie, nie uderzaj w tą skałę, masz do niej przemówić. Może Aaron bał się powiedzieć ludowi, to nie my sprawiliśmy ten cud, ale to Pan Bóg. Moi drodzy, drugi odcinek naszych rekolekcji. I kilka może łatwych, ale może i trudnych pytań. Czy my gdzieś widzimy się w życiu Aarona, w tych trudnych jego sytuacjach? Czy może mamy właśnie jakieś takie otoczenia ludzi, którzy działają na nas destrukcyjnie? Choć musimy pamiętać, że nie możemy się od nich odcinać. Nie chodzi teraz o to, moi drodzy, byśmy dobierali sobie ludzi, którzy nam będą przyklaskiwać. Ale nie chodzi też o to, byśmy zamykali się w chrześcijańskich gettach, bo człowiek musi być w świecie. Musi być w świecie, by głosić Boże Słowo. I tak, moi drodzy, my musimy także często być w tym świecie i powiedzieć komuś innemu: nie możesz tak, nie rób tego. Pan Bóg chce inaczej. Może jesteśmy w sytuacji, kiedy czujemy tą presję wśród innych ludzi. Może jesteśmy w tej sytuacji, kiedy sami gdzieś stoimy z boku i przyglądamy się nieszczęściu drugiemu człowieka. Moi drodzy, jeśli są takie sytuacje, starajmy się zrobić wszystko, by je wyeliminować. Bo może to właśnie ten mały grzech, który pociąga do kolejnego grzechu i ciągnie nas w dół do niewiary. Dziękuję za wysłuchanie tego naszego drugiego odcinka i zapraszam za tydzień. Za tydzień na kolejny odcinek w środę o godzinie siedemnastej. Tym razem przechodzimy już do Nowego Testamentu i kolejny bohater, którego imię rozpoczyna się na literę A, A jak Adwent. Zostańcie z Bogiem.